O, już. Tematem dzisiejszego spotkania jest książka Anny Gavaldy pod tytułem Chciałbym, żeby ktoś gdzieś na mnie czekał. Obyczaje dzielnicy łacińskiej. Saint-Germain-des-Prés. Wiem, co mi powiecie. Na Boga, kochana, to się przejadło. Saganka zrobiła to na długo przed tobą i o ileż lepiej. Wiem, ale nic na to nie poradzę. Wątpię, żeby to mogło się zdarzyć na bulwarze Clichy. Tak to jest. Powstrzymajcie się z uwagami i posłuchajcie, ponieważ coś mi mówi, że ta historyjka was zabawi. Uwielbiacie te nagłe olśnienia, uwielbiacie to miłe łaskotanie serca przed wiele obiecującym wieczorem i tych mężczyzn, którzy wam dają do zrozumienia, że są wolni, odrobinę nieszczęśliwi. Wiem, że to uwielbiacie. To normalne, przecież nie będziecie czytać romansów Harlekina przy stoliku Lipa czy w Deux Magots. Oczywiście, że nie, to nie wypada. A więc tego ranka mijałam na bulwarze Saint-Germain pewnego mężczyznę. Ja szłam w górę bulwaru, on szedł w dół, po stronie parzystej, tej najelegantszej. Zauważyłam go już z daleka. Nie wiem, dlaczego zwróciłam na niego uwagę. Może szedł nieco nonszalancko, może poły jego palta kołysały się jakoś szczególnie. Krótko mówiąc, dzieliło nas 20 metrów i już wiedziałam, że mi nie umknie. Udało się, kiedy zrównaliśmy się, a on spojrzał na mnie. Wtedy wypuściłam zabójczy uśmiech, coś w rodzaju strzały Amora, tylko nieco powściągliwie. On też się uśmiechnął. Idę więc dalej, nadal się uśmiecham, a po głowie chodzi mi wiersz do przechodzącej Baudelaira. Pewnie już przy sagance zauważyliście, że mam w zanadrzu sporo tego, co nazywa się odniesieniami literackimi. Zwalniam kroku, ponieważ próbuję sobie przypomnieć. Smukła, szczupła w żałobie, dalej nie pamiętam. A potem minęła mnie kobieta ręką od niechcenia, unosząc tren i welon, i ten koniec. Ty, którą byłbym kochał, ty coś to wiedziała.
Wiersz, który zawsze i z jednakową siłą zwala mnie z nóg. Jednocześnie, o cudowna naiwności, przez cały czas czuję na plecach spojrzenie mojego świętego Sebastiana, nawiązanie do strzały, och, rozumiem, że trudno wam za mną nadążyć. Czuję cudowne ciepło w łopatkach, ale prędzej padnę, niż się odwrócę. Cała poezja wzięłaby w łeb. Przystanęłam na krawężniku chodnika, śledząc gąszcz samochodów, żeby na wysokości ulicy Saint-Périn przejść na drugą stronę. Dla jasności na bulwarze Saint-Germain przy czerwonych światłach szanująca się Paryżanka nigdy nie przechodzi na pasach. Szanująca się Paryżanka śledzi gąszcz samochodów i wyrywa do przodu, wiedząc, że ryzykuje. Gotowa umrzeć dla wystawy magazynu Paula K. Jest cudowna. Wreszcie rzucam się do przodu, kiedy zatrzymuje mnie jakiś głos. Nie sprawię wam przyjemności i nie powiem, że głos jest ciepły i męski, ponieważ w tym przypadku tak nie jest. Po prostu głos. Przepraszam, odwracam się. Och i kogo widzę? Moją wspaniałą zdobycz sprzed paru minut. Od razu zaznaczę, że od tej chwili kończymy z Baudelaire'em. Zastanawiałem się, czy nie zjadłaby pani ze mną dzisiaj kolacji. Pomyślałam sobie, jakie to romantyczne, ale odpowiadam, czy nie jest pan aby trochę za szybki? A on mi na to z mety, słowo daję, że mówię prawdę. Ma pani rację, ale widząc, jak się pani oddala, powiedziałem sobie, byłoby głupio, oto mijam kobietę, uśmiecham się do niej, ona uśmiecha się do mnie, niemal ocieramy się o siebie, by za chwilę stracić się z oczu, może na zawsze. Byłoby głupio, nie? Naprawdę, wręcz absurdalnie. Zaraz, to jest link.
Co pani o tym sądzi? Czy uważa pani, że powiedziałem coś zupełnie idiotycznego? Nie, nie, skądże znowu? Zaczynam się czuć trochę niezręcznie. A więc co pani na to? Tutaj dzisiaj wieczorem o 9:00, dokładnie w tym samym miejscu. Spokojnie, moja droga, nie szalej. Gdybyś umiała umawiać się na kolację ze wszystkimi mężczyznami, do których się uśmiechasz, nie wychodziłabyś z knajpy. Proszę o choćby jeden racjonalny powód, dla którego miałabym przyjąć zaproszenie. Jeden powód, mój Boże, to nie takie proste. Patrzę na niego kpiącym wzrokiem, a on bez uprzedzenia bierze mnie za rękę. Myślę, że znalazłem całkiem niezły powód. Przesuwa moją rękę po nieogolonym policzku. Oto on. Jeśli się pani zgodzi, będzie okazja, żebym się ogolił. Poważnie, uważam, że prezentuję się znacznie lepiej, kiedy jestem ogolony. I puszcza moją rękę. Zgoda, mówię, doskonale. Przejdźmy na drugą stronę razem, proszę, nie chciałbym pani teraz stracić. Po chwili to ja patrzę na niego, gdy odchodzi w przeciwnym kierunku. Pewnie trze policzki i cieszy się jak chłopak, który ubił dobry interes. Nie wątpię, że jest z siebie szczególnie zadowolony i ma rację. Przyznaję, że pod koniec popołudnia zaczynam się trochę denerwować. Nawarzyła sobie piwa, a teraz nie wie, jak się ubrać. Najlepsza byłaby czapka niewidka. Trochę zdenerwowana jak debiutantka, która wie, że schrzaniono jej fryzurę. Trochę zdenerwowana jak u progu miłosnej przygody. Pracuję, odbieram telefony, wysyłam faksy, kończę makietę z ilustracjami. Słuchajcie uważnie. Urocza, pełna życia dziewczyna, która wysyła faksy z okolicy Saint-Germain-des-Prés.
Obowiązkowo pracuję w wydawnictwie. Skostniały mi koniuszki palców, z trudem chwytam, co się do mnie mówi. Oddychaj głęboko, dziewczyno, oddychaj. Zrobiło się szaro, ruch na bulwarze zelżał, samochody włączyły postojowe światła. Znikają kawiarniane stoliki, na placyku przed kościołem czekają ludzie, inni stoją w kolejce przy Beaux-Arts, żeby zobaczyć ostatniego Woody Allena. Oczywiście nie mogę przyjść pierwsza, nie, nawet trochę się spóźnię. Lepiej, jeżeli każę na siebie odrobinkę poczekać. Pójdę więc gdzieś i zamówię coś lekko pobudzającego. Może przy okazji odzyskam